Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakes and Fidgets. Jesteśmy na naszym dzielnym magu, a moi drodzy, w końcu, w końcu po tych czterech dniach, tych trzech pasków, tej męczarni, tego wszystkiego odpoczniemy, wychillujemy na jednym malutkim paseczku. <laughs> Wreszcie mamy trochę wakacji. Dzisiaj z kalendarza pota na Intę, więc odłożona tutaj i tak jak wiecie w planach pota na nieśmiertelność, tak zwane skrzydełka już niedługo i czekamy na drugą albo i trzecią potę na Intę i ładujemy wtedy wszystko w siebie, żeby dalej coś tam popchać, a w tym czasie będziemy coś innego sobie dziubać, a więc jest w porządku. Zaczynamy szybko od koła, moi drodzy, bo mm, idziemy do petów. Zrobimy dzisiaj dwie walki petów na odcinku. Jest jeżynka, są trzy grzybki, jest sześć grzybków, jest jakieś badziewne potionek, dziewięć, o kolejne grzybki, już nie wiem czy to dziewięć czy dwanaście. Trochę złota i następne grzybki, nie wiem ile, policzcie, czy piętnaście, czy osiemnaście, czy dwanaście, bo ja już się zgubiłem. Kupiłem sobie potkę na szczęście dzisiaj w gabinecie magii, a co? Stać mnie. No i mamy walkę petów, Slick, sto dwadzieścia trzy, dziewięć petów, sto dwadzieścia trzy, dziewięć, osiem to jest sto piętnaście, czyli należy spodziewać się setki siorba mm, i powiedzmy piętnaście gdzieś tu, albo jakiegoś niższego zębika i przejście na przykład w kiciura albo w kulkona. Yy, Co by tu nie było, to myślę, że mamy duże szanse na wygraną. Myślę, że jak wjedziemy naszym dzielnym ponikonikiem, to i zgwałcimy <clears throat> setkę siorba, gdyby był, i jakiegoś słabego kulkona. Będzie zębik, będzie zębik, zębik sto. No i nasz ponikonik sto powinien to popchnąć, no bo wiadomo, uniki mm, są ważniejsze niż bloki, przynajmniej jak nasi przeciwnicy mają uniki. Może i tym razem będą, ale jak widzicie, nasz ponikonik nie ma uników, nie ma krytyków, tamten za to ma typo wszystko. Dobra, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu coś zrobił ten ponikonik. No i kulkon szesnaście tutaj nie ma żadnego wpływu na przebieg rozgrywki. Szybko się przebierzemy, tylko żeby pacnąć sobie jedną arenkę. Hmm. Dobra, nie chcę już z tymi berserkerami, bo już mam ich dosyć. Już wolę liczyć na to, kto walnie krytyka w pojedynku mag na maga. No okej, my walnęliśmy. Nie chcę już tych berserkerów, już mam ich po prostu dosyć. Eee, moi kochani, <laughs> dawno nie było. Goro, Shiru, dzięki ponownie za nowe wsparcie, za ponowne wsparcie. Kolet, jeżeli cię jeszcze nie wspomniałem, też dziękuję. Eee, pociąg znowu ruszył, chwilę postał na, na peronie, naładowany troszeczkę przez Shiru i przez Goro i jedzie dalej, pędzi dalej. No i mam nadzieję, że będzie dalej doładowany. A to jest, moi kochani, <clears throat> Pierwsza dzisiaj gra u złodzieja, cztery kryształy. No jak wiecie, wypstrykałem się z klepsydr w Event Golda, żebyście mieli Event Golda i Expa, żebyście mieli e, ładne trzy paseczki na każdym odcineczku. No i jest problem, że <laughs> dzisiaj jest tryb Eko. <laughs> Tryb Eko Maciej dzisiaj gra w złodzieja za darmo. E, licząc, że złodziej coś, mm, coś mu tam podrzuci, nie? Licząc, że złodziej coś mu tam podrzuci. Mm, Okej. Czekając na misję, co my tam mamy we karczmie? We karczmie mamy tylko trzy obrony pupila, nic nam nie padło. Zakole bojowe versus Michuś, Kroks sto na Dzynkę osiemdziesiąt. Jak widać, Dzynka osiemdziesiąt nie jest yy, chętna do bicia, krytykowania Kroksa sto. Jak sobie poradzi Lisek czterdzieści z Kroksem sto? Zobaczymy to za chwilę. Szanse ma duże, bo to już jest dość mocny Lisek, zobaczcie, bije mocniej niż ten Kroks, kryty też ma mocniejsze, więc easy. No i teraz pytanie, co spotkamy dalej. Delświn, Ślimun, Hydrosłoń, Siedmiornica, Żarłacz, Konix sześć, no to nie będzie dla nas żaden rywal i wygraliśmy to. Doładowany Newton. Ciekawa nazwa niku. Bardzo ciekawa. Złotka dwa. Orek jeden, Kroks sześć nas tutaj zgwałcił. No i zobaczmy, co Konix pięćdziesiąt siedem na Kroksa sto powie. Zasunął krytyka, ale dostał dwa. Zasunął drugiego, dostał trzeciego, <laughs> zasunął czwartego. I teraz czy on to ustoi, ten mój konik? Czy on to ustoi, ten mój konik? Jezus Maria, czy on to ustoi, ten mój konik? Siedmiornica? Nie. Żarłacz? Nie. Uff. Uff, moi drodzy, konik trzynaście to zrobił. Konik trzynaście to zrobił. Tymczasem sobie klikniemy jakąś misyjkę. siedem, siedem. No to nie są misje na expa, ani na golda, ani na nic fajnego. <laughs> To są takie typowe zapychacze. Meme Pamal. Hmm. Złotka pięćdziesiąt trzy. No to Zębik ją wciąga. Ze złotki pięćdziesiąt trzy nasz przyjaciel przeniósł się na siedmiornicę sześćdziesiąt osiem. Zobaczcie, można na siedmiornicę ze złotki przejść, czyli to nie jest tak, że złotka jest złym petem. I nas jeszcze gościo sklepał tą, tą siedmiornicą sześćdziesiąt osiem i to na grubo. Zębik nic nie zrobił. <laughs> Zębik nic nie zrobił. Pytanie, co zrobi Kulkon? Co zrobi ryba? <laughs> Co zrobi komisarz ryba? Komisarz ryba. Kulkon zabił siedmiornicę. Dobrze, czyli wygraliśmy to. Nice. Także trzy wygrane walki zapisane w poczcie to jest jakieś święto. Niecodzienna sytuacja. Wiem, że to może was zdziwić. Mnie też zdziwiło. Mnie też zdziwiło.
Co tutaj się w twierdzy dzieje? Czekamy trzy dni na kwatery czternaście, stawiamy twierdzę piętnaście, na którą już mamy surowce, nie ma tutaj paniki. Co się dzieje w podziemiu? Budujemy drzwi sobie elegancko, atakujemy dwieście dwadzieścia trzy plus. Mamy Bushmana i tutaj jest problem, bo, bo nam się Bushman kończy, nie? Bo nam się kończy Bushman i jak nam się skończy Bushman, już mamy dwieście dwadzieścia osiem, czyli Bushman nam się skończy za trzy dni, to przydałoby się przejść na Domexa, a do, żeby przejść na Domexa, to trzeba troszeczkę podnieść Władka, czyli nie wiem w sumie dlaczego drzwi buduję, a nie Władka. O, wcześniej. To jest chyba mój mały błąd, co tu, coś mi tu świeciło, a plakat, dobra. To chyba jest moje małe jakieś niedopatrzenie i, i zapomnienie, że niepotrzebnie trochę te drzwi buduję, bo powinienem Władka ruszyć, ale może zdążymy jeden dzień dwadzieścia godzin, dwa dni dziewiętnaście godzin, no ciężko będzie. No najwyżej jeden dzień sobie dłużej posiedzimy na, na naszym druidzie i tak zbliżamy się, zobaczcie, już prawie top pięćdziesiąt w podziemiach, więc i tak, i tak nieźle stoimy w tej, z tymi podziemiami, e, z rozbudową i z biciem. E, nasz przeciwnik to jest Bushman dwieście czterdzieści jeden, czyli na chwilę obecną do dwieście czterdziestu dwóch punktów jesteśmy w stanie dojść, czyli spokojnie wbić się nawet praktycznie w top trzydzieści na dzień dzisiejszy. A to już by było spoko, jeżeli zaczynamy dużo, dużo później, gramy kompletnie free to play, to pokazujemy nubom, jak się gra i jak się buduje twierdzę, jak się buduje podziemie, bez wydawania grzyba, na chillku i na lojcie. Okej, dobra. Tutaj wam mówiłem, że ten złodziej to dopiero będę sobie później kręcił. Jeśli chodzi o kibelek, wrzuciłem coś dzisiaj do kibelka, bo chciałem sobie oczyścić tutaj miejsce. Jeśli chodzi tu o itemy, to nie ma nic fantastycznego, ani runy fajnej, ani, ani itemu, który by mnie interesował. W gabinecie magii to samo. Wiedźma chce amulety, których nie mam. Rozmontowania mamy już wszystkie. Więc to jest kolejna, kolejna rzecz, która nas tutaj wybitnie interesuje. Jeśli chodzi o arenę, to musimy tutaj coś porozbudowywać. tysiąc osiemset, tysiąc osiemset, tysiąc siedemset, tysiąc siedemset, to już rozbudowałem, sześćset, pięćset, czterysta, sześćset, pięćset, czterysta, trzysta, dwieście i dwieście nawet mam kibel. Ej, ja robiłem reset chyba. Czy nie robiłem? No robiłem, bo mam tylko osiem. Nie, chyba nie robiłem. Jakbym mógł nie robić resetu? No ale mam osiemdziesiąt pięć kwintylionów, to jest sto dziewięć kwintylionów, czyli nie zrobiłem resetu. Czyli nie zrobiłem resetu. Czyli zapomniałem zrobić reset, widzicie? Jak człowiek ma osiemdziesiąt jeden lat, to ma sklerozę. Zapomniał zrobić resetu.
sto dziewięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt dziewięć. sto dziewięćdziesiąt pięć kropka sto pięćdziesiąt dziewięć. Tak, i to jest E osiemnaście, bo to są kwintyliony. Tu mam E dwadzieścia jeden, bo mam sexy, sexiliony. <laughs> Sexiliony. No okej, niech sobie arenka tutaj to dziubie. Co nam tu zostało do zrobienia? Niewiele, niewiele. No, oczekujemy na tą drugą walkę petów, ale niewiele mamy na ten odcinek do zaoferowania, ponieważ poczta była krótka, były tylko trzy walki z petów. To czeka jeszcze na waszą odpowiedź, czy zgłaszamy chłopca, czy nie, żeby się nauczył troszeczkę o, kultury. Mm, gildia się rozbudowuje, jak się rozbudowuje, ja może sobie przewinę. Ostatnio Richie mi podpowiedział wspaniały pomysł, jeżeli będę na każdym odcinku sobie przewijał gildię, to łatwo, czekajcie, tu jest do tajemniczej postaci i tutaj od tajemniczej postaci w górę. To łatwiej będzie mi sprawdzać, kto odchodzi z gildii bez słowa, bo niestety niektórzy ludzie są tak wychowani wspaniale, że po prostu sobie wychodzą z gildii bez słowa, bo twierdzą, że jak oni już mają wywalone, to mogą mieć i ludzi innych wywalone. A ja później siedzę dwie godziny i szukam osoby, którą, której trzeba z Discorda zdjąć rangę, żeby pingów nie dostawała, żeby ją zdjąć z informacji. O, no ale tego nikt oczywiście nie, nie bierze pod uwagę, ma wywalone, bo ma mózg trzylatka. On sobie wychodzi i to nieważne, co reszta robi. Oczywiście jak przyjąć do gildii, to potrafią wypisywać trzydzieści maili, jacy to są wspaniali i wierni widzowie, najlepsi od dwudziestu lat. Jeszcze Shakes nie powstał, oni już byli wiernymi widzami. To oczywiście potrafią tak się rozpisywać, a później to już wiecie, typowe community Shakesa, czyli sram na wszystko, tak? Liczy, liczę się ja i moje grzybki. <laughs> Typowe community Shakesia. dziewięćdziesiąt procent liczą się moje grzybki, oglądam stream playa tylko podej grzybki. <laughs> Typowe. No dobra, <clears throat> czekamy tylko <clears throat> na tą misję, żeby sobie kliknąć ją jako następną misję, nie? I lecimy na portale i tak dalej, nie? Także tylko sobie klikniemy tą misję. I tak jak mówiłem, dzisiaj szybki, prosty, grzeczny odcinek z Maga, bo tu się nic nie wydarzyło ciekawego, nie mamy nic też do robienia ciekawego. Zrobimy jeden pasek, spróbujemy zarobić jakieś klepsydry. Może jakaś wypadnie teraz z zadania, to sobie ją zużyjemy. No nie ma klepsydry, więc nie ma tutaj paniki. czternaście za milion sto czternaście za ten. No, nie, nie mam klepsydry i tak będę czekał. <clears throat> To niech sobie idzie ta, bo jest całkiem niezła w expo. I my się teraz przebieramy. Mamy parę milionów, to może ten coś tam sobie wydamy w tą intę albo i w to coś tam bez znaczenia. No i idziemy na portale. Moi drodzy, portal gildy i pięć milionów. No dwa to, o Jezu. To nam bułę zaliczył. <laughs> To dobry ten zwiadowca, powiem wam. Dobry ten zwiadowca. Portal solo może lepiej pójdzie?
Też zwiadowca, ale może nas nie będzie tak krytykował. Na razie dostał od nas bułę za pięć baniek jedną, buła za osiem, buła za trzynaście, buła za osiem. Wiedziałem, że tak się skończy. Czekałem na to. Czekałem na to, że jak się zbliżymy do zabicia go, kiedy on nas zabije. Czekałem na to, ale i tak jest spoko, bo mm, jutro go powinniśmy na spokojności e, rozstrzelać. <laughs> Dobra, co my tu w walkach petów próbujemy? Pięćdziesiątką toperza, czterdziestką dziewiątką okołała, dwadzieścia trzy to raczej nie. pięćdziesiąt dziewięć w skarabarę czy sześćdziesiąt w rybę, w rybę? Może sześćdziesiąt w rybę ma największe szanse, albo pięćdziesiąt to nie. czterdzieści dziewięć to też za słabe. Czyli albo sześćdziesiąt w czternastego, albo pięćdziesiąt dziewięć w czternastego. No to to jest wojownika, a to w zwiadowcę, to bez znaczenia, no to sześćdziesiąt. Spróbujmy zabić konikiem sześćdziesiąt, rybę pięćdziesiąt. Yy, nie wróży to dobrze. <laughs> Nie wróży to dobrze. Aczkolwiek gdybyśmy mieli bardzo dużo krytyków, to są szanse. To to jest mugliś. Gdybyśmy mieli bardzo dużo krytyków. Niektórych oczywiście nie mamy. O, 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 Maciej, ty tu gadu, gadu. I przestałbym nagrywać odcinek, poszedłbym sobie, a to by tak na tej jedynce leciało przez trzy lata, nie? Jutro bym zaczął nagrywać odcinek i no to zobaczmy co w arenie, a tu tysiąc razy przyleciała ta jedynka, nie? <laughs> To by było śmieszne. To by było śmieszne. Dobra, to niech sobie zarabia, my teraz tutaj sobie podnosimy. Jeszcze nie stać mnie, jeszcze nie mam na tyle run, żeby od razu wrzucać tysiąc kibla po resecie i to jest troszeczkę problem, ale nie jest to największy problem, nie? Ludzie mają większe problemy i żyją. My i tak z runami stoimy bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony z tego, w jakim tempie to zrobiliśmy, by nie wydając żadnych pieniążków, nawet na jakieś upgrade'y, niepotrzebne upgrade'y toalety dla gracza free to play. Mm, walnijmy sobie jakiegoś tam gościa po kasku. Nie chcę berserkera, wolę się już z druidem bić, naprawdę. Po prostu mam już takie schizy, że już jak widzę tego berserkera i tego wkurzenia się trzydzieści razy, to już naprawdę nie chcę. Krytyk? Dziękuję. To już naprawdę nie chcę, wiecie, to już po prostu naprawdę nie chcę. Także jeżeli chodzi o to, to ja jestem bardzo zadowolony, no bo tak, mamy dwa P D, cztery P D, sześć P D i dziewięć złota. sześć na dziewięć. Hmm. sześć, dziewięć. Ciekawe. osiem, dziewięć, dziesięć, dziewięć. dziesięć expa i dwadzieścia dziewięć złota. To jest bardzo dużo, bo w zasadzie jeszcze dwadzieścia złota tylko możemy tu dobić i dobijemy dopiero jak będziemy te mieli siedmiodiceliony. Hmm. Więc jeszcze trochę nam tutaj zejdzie, zanim będziemy mogli szukać maksa, ale przy, przy tych siedmiu dicylionach będziemy już w stanie y, zrobić sobie maksa, czyli dziesięć procent expa, pięćdziesiąt procent golda i, i na tym w zasadzie nam, na ważność dla nas tej areny będzie się kończyć, tak? Na tym będzie się istota tej areny dla nas kończyć. Co tutaj gra nam mówi? Gra nam mówi, no dużo jeszcze nam mówi. Aczkolwiek pupile to będę sobie bił, kupuj nie, zarządzaj areną, P D będziemy robić, hazardzista i browarka też nie będę kupował, więc tutaj tak naprawdę zostało nam spróbować jakiegoś locha i zastanawiam się którego. W związku z tym, że nie mam już tej nieśmiertelki, za dwie godziny mi się te rzeczy różne kończą, może byśmy sobie walnęli po prostu jakąś wieżyczkę na chillku. Dawno żadnej wieżyczki nie biliśmy, a, a myślę, że jeszcze mamy duże szanse, żeby tutaj pchnąć parę wieżyczek. Szczególnie, że tutaj Barbar tłucze krytyki po siedemset koła. Więc on tutaj tą niedźwiedzią skórę, czy jak ona się tam nazywa. Boże, ja myślałem, że ona ma takie cycki, a to są naramienniki. <laughs> Boże, idę się wyspać. No, dwie bańki krytyk to są solidne krytyki od naszego Barbara. Może to nie jest pół życia, ale wiecie, w tej wieży takie zbicie to jest dość dużo. Maguś tutaj lepszą robotę robi. No, Maguś to zaraz jak się rozbryka, to jeszcze skończy tą wieżę. No nie, nie skończy. Kusia skończy. No Kusia tu zrobi trzydzieści uników, dwadzieścia krytyków i, i easy G G. Także pykniemy sobie po prostu wieżyczkę, tym bardziej, że te levele nie są już takie wysokie, tym bardziej też, że chcę zbliżać się pomalutku też w tych wieżach i w lochach do tego, co mamy na e, druidzie. Dostaliśmy fajną czapkę dla mm, wojownika. Szkoda, że z szansą na legendarne przedmioty, a nie z na przykład punktami życia. Ale ta czapka jest dużo, dużo lepsza niż tą, którą miałem. Zobaczcie, jeszcze nie zdążyłem gema nawet wykopać do tej czapki, ja już dostałem czapkę o siedemdziesiąt lepszą, nie? <laughs> A to do rozmontowania na jutro. Jeszcze nie zdążyłem wykopać gemu na siłę, <laughs> a już dostałem lepszą czapkę. Boże, o siedemdziesiąt statystyk. Gemy w ogóle mi na siłę nie lecą jakoś, nie wiem, w ogóle yy, problemy mamy duże. Gemy na zrękę, no to a i owszem, dużo ich leci, nie? Jeśli chodzi o gemy na intę, to a i owszem i na siłę, to a i owszem prawie nie lecą, nie? Prawie nie lecą. No i dobra, kolejna walka petów, sto trzydzieści cztery dziesięć. Próbujemy tutaj coś e, ugrać, może na przykład taką wodą, czyli ogniem. E, czyli tu też będzie przeciwnik z zębikiem. Pytanie, czy zębik sto? Tak, zębik sto, czyli no ciężko będzie, jeżeli cząb tutaj nie nadgryzie tego zębika dość dobrze, to przepałka może mieć problemy. Przydałoby się, żeby ten zęb, cząb tam jeszcze go dziabnął ze dwa razy. Najlepiej jakimś krytykiem, dziękuję. E, no, zrobił swoje. Powiedzmy, że zrobił tyle, ile mógł zrobić, nie? Powiedzmy, że więcej zrobić nie mógł. Załóżmy.
Załóżmy, że więcej zrobić nie mógł. Ale czy to prawda, to nie wiemy. No przepałka to powinna skończyć, okej. No i jak on miał sto ileś karmień, więc tam pewnie jakiś kulkon dwadzieścia, nie? Topesz. Topesz dwadzieścia nie zabije przepałki pięćdziesiąt, tu nie ma żadnych mm, wątpliwości. E, te pety do pięćdziesiątego, tam czterdziestego któregoś levela jeszcze nic nie biją, na razie tylko statystyki łapią, więc e, taki jak mamy w ziemi niby jest wykijadło, który ma dwa dwieście z ręki, a ponikonik ma tysiąc osiemset, to taki ponikonik zjada takiego wykijadłę dwadzieścia trzy. Pomimo że ma gorsze statystyki, bo to na razie są statystyki, gdzieś tam od czterdziestego, pięćdziesiątego levela on zaczyna dopiero bić solidniej. Dobra, zmieniamy się na ekwipunek na awkę, bo zrobiliśmy co mieliśmy zrobić na odcinku, także dzięki wam serdeczne, pozdrawiam was szybko, krótko i na temat. Trzymajcie się, siemano i pa pa!